Thank right. you. Chcę zobaczyć się z Rose. Jest tutaj? Czego od niej chcesz? Muszę z nią porozmawiać. Nie chcę z tobą gadać. Odejdź. Proszę, muszę się z nią zobaczyć. Jestem Rose. Co mogę dla ciebie zrobić? Podobno możesz nam pomóc. Pomóc? Chodźcie. Pomówmy lepiej w środku. Możemy im zaufać? Nie mamy wyboru. Wejdźcie. Jak się nazywasz? Alice. Ona ma gorączkę. Ostatnio nocowaliśmy na dworze. Jest wycieńczona. Na piętrze jest wolny pokój. Połóż ją do łóżka, a ja przyniosę coś na zęby. Adam? Pokażesz im drogę? Kara. Nie zatrzymujmy się dla mnie. Musimy przejść przez granicę. Nie martw się, Alice. Ci ludzie nam pomogą. Wyśpij się, a jutro o tej porze będziemy w Kanadzie. Obiecuję. Czemu ludzie nas nienawidzą? Nie zrobiliśmy nic złego. Może po prostu się boją. Ludzie zawsze boją się tego, czego nie znają. Czemu nie możemy z nimi porozmawiać? Przecież nie jesteśmy myśli. Może kiedyś tak się stanie. Nie wiem, co lubisz, ale zrobiłam sławne na cały świat Spaghetti Rose. Od razu postawić je na nogi. A to coś na gorączkę. Dziękuję. Upiorę to i wysuszę. Musisz coś w końcu zjeść. Nie zjadłaś niczego, odkąd uciekłyśmy. Obiecaj, że spróbujesz. Jestem na dole, gdybyś mnie potrzebowała. Wyjść. Zobaczysz, będziesz silniejsza ode mnie. Zostanę przy niej chwilę. Jak ci było na imię? Jestem Kara. To mój syn Adam. Ja jestem Rose, ale to już wiesz. Chodź, Kara, siadaj. Powiesz mi, co sprowadza tu defekta i małe dziecko w takim rust? Ojciec się nad nią znęcał. Kiedy zobaczyłam, co się dzieje, poczułam, jak coś we mnie pęka. Zrozumiałam, że jej życie jest dla mnie ważniejsze niż moje. Musiałam ją chronić. Więc uciekłyśmy. Rozumiem. Było tu nas o wiele więcej. Ostatnio zjawia się Was coraz więcej, i więcej. Nie wiem o co chodzi, ale coś jest na rzeczy. Dlaczego nam pomagasz? Ludzie nienawidzą androidów. Ludziom mojej rasy wymawiano, że ich życie nie ma wartości. Niektórym udało się przetrwać tylko dzięki bezinteresownej pomocy innych. Podobno przerzucasz androidy przez granice. Możesz nam pomóc? Jedyna droga wiedzie przez rzekę, a w zimie wszystko zamarza. Raczej nie będzie łatwo. A po przemowie tego androida w telewizji zrobiło się nerwowo. Będzie bezpieczniej, jeśli zostaniecie tu, dopóki ten szum nie ucichnie. Nie możemy się dalej ukrywać. Alice musi mieć normalne, bezpieczne życie. Musimy przejść przez te granice, nieważne jak. Proszę, musisz nam pomóc. Rose, chodź szybko. Co się dzieje? Mary wyłączyła się. Uciekliśmy razem. Planowaliśmy, co będziemy robić, kiedy przekroczymy granice. Kochałem ją. Kochałem ją najbardziej na świecie. Co ja bez niej zrobię? Ich. Alice Co ty robisz? Miałaś odpoczywać. Nie chciało mi się spać. No, chodź Alice. Nie chciała już siedzieć w swoim pokoju. W porządku, kara? Tak. Wszystko gra. Nie możemy ich ukryć. Nie po tym, co zrobiły dziś defekty. To zbyt ryzykowne. Wiesz, co będzie, kiedy policja ich tu znajdzie? Pójdziemy siedzieć, mamo. Rozumiesz to? Siedzieć. Adam, już o tym rozmawialiśmy. Ugh. Nie! Tym razem nie odpuszczę. Zniszczysz nam życie i to dla kogo? Dla kilku maszyn? To nie maszyny! Oni żyją! Ja żyję, ty żyjesz, a oni nic nie znaczą. To wszystko na pewno by się nie wydarzyło, gdyby żył tata. Nie będziemy rozmawiać w ten sposób. Nie pójdę do Paki przez to, że chcesz pomagać tym czubkom. Wystarczy, Adam! Wystarczy! Nie słuchaj go. Czasem go to przytłacza, wiesz... Ciężko, było od kiedy zmarł jego ojciec. Ale to dobry chłopak. Zobaczę, czy dam radę pomóc Wam dziś z przejściem. OK? Zostańcie, niedługo wrócę. Nie chcemy sprawiać kłopotów Tobie i Twojej mamie. Lada mama dojdziemy. Policja. To policja. Co my zrobimy? Wiedzą, że tu jesteśmy. Musimy im otworzyć. Wiedziałem, że tak się stanie. Wiedziałem. Szybko, Luther, weź Alice i ukryj się na górze. Chodźmy, Alice. Dobry wieczór. Przepraszam za najście. Dostaliśmy zgłoszenie o androidach w okolicy. Przez tę aferę z defektami lepiej zachować ostrożność. Chciałbym zadać pani kilka pytań. Mogę wejść? Proszę. Dobry wieczór. Dobry wieczór. Może napije się pan kawy? Bardzo chętnie. <grymne> Czy działo się tu ostatnio coś niecodziennego? Jacyś niezapowiedziani goście? Nie. Niczego nie zauważyłam. Czy w domu jest ktoś jeszcze? Nie. Nie, tylko my. Macie tu jakieś androidy? Nie, nie ma tu żadnych androidów. जय Myślałem, że w domu nie ma nikogo więcej. A, a, wypadło mi z głowy, że. Moja córka jest na górze. Jak się nazywasz, synu? Adam, Na nazywam się Adam. Wszystko w porządku, Adam? Te. Y te androidy, one. On pada z nóg. Przez cały dzień pracował w ogrodzie. Wiesz może cokolwiek o defektach? Widziałeś jakieś? Nie. Nie. E nic nie widziałem. Na mnie już pora. Dziękuję za kawę. Miłego wieczoru. Czy w domu jest ktoś jeszcze? To nic takiego. Nasza pralka. Stary model strasznie hałasuje. Przepraszam za zamieszanie. Dobranoc pani. Dobranoc, Adam. Już dobrze, Alice. Nic za mnie grozi. To Rose. Przygotujcie się. Pójdziemy wieczorem.